Nowenna do Dzieciątka Jezus. Dzień drugi. Módlmy się o miłość. Po wydarzeniu w wieczór wigilijny i incydencie z bucikami, Teresa już nie była ta sama. Jezus przemienił jej serce. Jak sama powiedziała, tłumiąc łzy, zbiegłam ze schodów i powstrzymując bicie serca, wzięłam moje buciki, stawiając je przed tatusiem, po czym wyciągałam radośnie całą zawartość, promieniując szczęściem jak królowa. Tatuś śmiał się i zdawał się być zadowolony, a Celina myślała, że to sen. W serce moje wstąpiła miłość, połączona z pragnieniem zapomnienia o sobie, by innym sprawiać przyjemność. I od tej pory czułam się szczęśliwa, napisała Teresa w Dziejach duszy. Cieszyć się pustym butem to najwyższy wyraz miłości Boga. Módlmy się. Boskie Dziecię Jezus, uciekam się do Ciebie i proszę, uproś mi łaskę głębokiej miłości, która w moich bliźnich pozwoli zobaczyć Ciebie. O Boskie Dziecię, naucz mnie kochać bliźniego swego jak siebie samego. Oddaję Ci myśli moje, aby były całkowicie zatopione w Tobie. Oddaję Ci oczy moje, aby w miłości nieustannie szukały Ciebie i tylko w Tobie znajdowały upodobanie. Oddaję Ci ręce moje, aby z miłością dla Ciebie pracowały. Amen. Boskie Dzieciątko, prawdziwy Synu Boga, wzmocnij moją miłość. Boskie Dzieciątko, Słowo, które stało się ciałem, wzmocnij moją miłość. Boskie Dzieciątko, mądrości Ojca Przedwiecznego, wzmocnij moją miłość.